Jego serce na każdy dzień. Nie miej żalu do ludzi, że są tacy, jacy są. Kochaj ich i pokładaj nadzieję, i ufaj, i pomagaj, bo ja ich kocham i Ciebie kocham, chociaż jesteście tacy, jacy jesteście. Raduj się i bądź wdzięczny, bo uczestniczysz w moim trudzie zbawienia. Nie zniechęcaj się, moje dziecko, bo zniechęcenie jest pokusą. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.